Dobry, dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale Kacper Beauty Expert. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. I dzisiaj, jak widzicie po miniaturce, po grafice, wjeżdżam do Was z filmem na temat naszego viralowego kosmetyku, który po prostu rozpętał początek czegoś niemożliwego, ponieważ teraz jego dostępność jest bardzo wątpliwa. Zwłaszcza mając na względzie to, że pokazywałem go na live'ie, na wielu rolkach shorts. To są treści, które są, no powiedzmy sobie, takie no niewystarczające, aby merytorycznie móc się wypowiedzieć na temat działania kosmetyku. Więc dzisiaj postanowiłem nagrać film na temat tego produktu i na jego temat bardzo intensywnie się wypowiedzieć, bo tutaj zdecydowanie jest o czym mówić. Tutaj wielkie pochwały i brawa się należą dla marki Paese za zrobienie akurat tego produktu. Niestety za większość produktów marka Paese ode mnie jakiejkolwiek owacji ani gratulacji nie otrzyma. Oni doskonale wiedzą dlaczego. Za plastiki, za talk, za kancerogeny, za mutageny. A markę Paese stać na coś więcej. Stać na poprawę składu, na wycofanie tych niebezpiecznych związków. I jak widać, ich technolodzy potrafią bez tych szkodliwych składników zrobić produkt, który jest naprawdę rewelacyjny. Także mam nadzieję, że marka Paese no, ruszy, wiecie co, w troki i po prostu zmieni składy na lepsze. I będzie to po prostu kolorówka potentatowa w Polsce. Nie dość, że ceny są bardzo przyjazne, przyjemne i nawet zmieniając skład i kasując te plastiki i talk z kosmetyku, to i tak ta cena nie powinna się raczej zmieniać. Potrafią zrobić dobrą kolorówkę. I tutaj trzeba im to przyznać. Potrafią zrobić bardzo dobrą kolorówkę z bardzo dobrym składem. Aczkolwiek nie wiem, co kieruje tutaj technologami tej firmy, że raz jest tak, raz jest tragedia. Może tutaj chodzi o właśnie te wszystkie przefiltrowane takie efekty na twarzy, żeby właśnie ten plastik i talk dawał taki blurring skin. Nie tędy droga i technolodzy o tym doskonale wiedzą, że nie tylko plastikiem, talkiem i różnego rodzaju polimerami akrylowymi da się uzyskać taki efekt blur glass skin albo smoothing skin. Tutaj jak najbardziej składnikami pochodzenia naturalnego również się da to uzyskać, co pokazali. Więc nie ma tutaj takiej opcji, nie da się, bo się da.
I dzisiaj przychodzę do Was z viralowym pudrem do twarzy. To jest po prostu changer. I moi kochani, jedwabny z Paese, jedwabny, tak, jedwabny z biochemii urody, nie z Paese, przepraszam, jęczmienny z Paese, jedwabny z biochemii urody, Stars from the Stars, About Nature, zarówno ten rozświetlający, jak i ten blur. Cudowne składowo pudry. Ale jeżeli teraz naprawdę w tym roku przetestowałem naprawdę bardzo dużo pudrów do twarzy, z których nie ukrywam, byłem zadowolony, ale zawsze w pudrze do twarzy brakuje mi, wiecie czego? Tego naturalnego, świetlistego wykończenia, bo jakby to tak powiedzieć, są zwolennicy matu i są zwolennicy takiego jedwabiu na twarzy, takiego blurring skin. Ja nienawidzę matu. Od razu to powiem, żeby tutaj było jasno i dosadnie to przekazane. Ja matu nienawidzę. I są osoby, które glass skin też nienawidzą. I ja to w pełni rozumiem. I to nie jest coś, za co trzeba negować człowieka. Oczywista oczywistość. Ale ja matu nienawidzę. Jeżeli chodzi o kwestie wykończeniowe, może być skóra matowa, ale nie do końca matowa, tylko taka rozświetlona z takim zdrowym, zdrowo odbijająca światło. O, tak to można powiedzieć. I ten puder, który chcę Wam dzisiaj pokazać, daje właśnie taki efekt. Niby z pozoru jest matowo na buzi, ale jest też nawilżająco, nie podkreślająco zmarszczek i pod wpływem światła przepięknie skóra odbija światło. Nie wygląda na taką obsypaną mąką, że po prostu jest jak kreda jednostronna i tyle, tylko ta skóra jest taka jakby wielowymiarowa. I to wszystko tłumaczy geneza INCI, bazy recepturowej tego produktu, jaka została umieszczona w tym produkcie. I dzisiaj porozmawiamy sobie o pudrze oliwnym z Paese. Kartonik już został zutylizowany, ale całe szczęście mam skład tutaj na etykiecie, także to jest bardzo też na plus, że pomimo tego, że wyrzucicie kartonik, to i tak macie dostęp do INCI. Puder kosztuje 40 zł i jest to oliwny puder nawilżający, ale on też daje właściwości matujące. Można go nałożyć nawet troszkę więcej, aby uzyskać mocniejszy mat, aczkolwiek dalej skóra nie będzie wysuszona i nie będzie wyglądać płasko, jakbyście ją obsypali mąką. Puder wygląda tak. W Hebe on jest zapakowany w zielony kartonik, jest napisane Olive Powder. I producent tutaj mówi otwarcie, ma być to puder nawilżający, który ma dawać komfort, który ma nie wysuszać skóry, który ma zapewniać efekt naturalnego wykończenia, świetlistej, jedwabistej skóry, bez wysuszenia, że może być stosowany pod oczy, że nie sprawia żadnych problemów, jeżeli chodzi o kwestie integralne. I ja rozumiem całą genezę INCI i teraz właśnie chciałbym z Wami przeanalizować sobie skład Kropka po kropce. O. Na pierwszym miejscu w składzie mamy mikę i ona zastępuje rakotwórczy, toksyczny, trujący talk. O trucicielskich właściwościach talku to już doskonale się przejechał i bzdurę kryminogenny koncern Johnson & Johnson, jak i również Avon. Oni doskonale wiedzą, jaką zapłatę teraz trzeba ponieść za stosowanie talku w kosmetyku. Mika jest bezpieczna, mika jest też super adsorbentem, także jak najbardziej ona nie wpływa na barierę lipidową, nie jest kancerogenem, nie jest mutagenem. Ja zawsze zwracam uwagę na to, czy mika jest pozyskiwana w sposób humanitarny i rzetelny. I marka Paese właśnie pozyskuje ją w sposób rzetelny. Także to jest bardzo, bardzo ważne. Ja na to bacznie zwracam uwagę. A wytłumaczenie stylu ja nie będę używać miki, bo jest niepozyskiwana humanitarnie i będę używać rakotwórczego talku, bo mika jest taka, to jest troszeczkę, wiecie co, hipokryzja dla mnie. Dlatego, że można znaleźć pudry, gdzie mika jest pozyskiwana humanitarnie. Wystarczy kontaktować się z producentami i nie ma naprawdę żadnego problemu. Producenci, jeżeli nie mają nic do ukrycia, to przekażą Wam wszystkie informacje. A aplikowanie rakotwórczego, mutagennego, niszczącego barierę lipidową, gospodarkę hormonalną talku, to już jest super. No właśnie, taki tok myślenia do mnie nie przemawia i nie jest on w zupełności racjonalny. I po mice teraz mamy, moi kochani, puder oliwny i teraz musimy się zatrzymać. Oliwa z oliwek jako olej może wykazywać właściwości komedogenne, aknegenne, aczkolwiek w skali 2 na 10, czyli to jeszcze nie jest naprawdę tak źle, więc możemy mówić, że to jest kwestia indywidualna tak naprawdę. Jeżeli chodzi o kwestię pudru oliwnego, puder oliwny jest bardzo wartościowym pudrem. Działa przeciwzmarszczkowo, zapewnia wzmocnienie działania nawilżającej pielęgnacji, tak, bo sam bardzo silnie nawilża skórę. Co najlepsze, puder oliwny zapobiega przed transepidermalną utratą wody z naskórka. Mało tego, puder oliwny wpływa na odbudowę bariery lipidowej. Także mało tego, puder oliwny działa antyoksydacyjnie, wymiata wolne rodniki, chroni naszą skórę przed negatywnym oddziaływaniem środowiska zewnętrznego, czyli smogu, zanieczyszczonego powietrza i tak dalej. Nasza skóra jest w pełni chroniona. I to robi puder oliwny już jako jeden składnik. Kochani, halo, to tutaj naprawdę jest grubo. Po pudrze oliwnym w składzie, moi kochani, mamy pochodną lizynę.
Jest to składnik, który przyczynia się do wzmacniania wartości nawilżających. Czyli ten składnik nie dopuszcza do tego, aby skóra się przesuszyła, wysuszyła, odwodniła. Także jak najbardziej mówimy tutaj o mocy nawilżającej. A jeżeli puder jest nawilżający, to gruczoły łojowe nie są prowokowane do wytwarzania większej ilości łoju, bo skóra ma swoją równowagę i skóra nie jest przesuszona. Także to też pozytywnie, daleko idąc, kolokwialnie rzecz mówiąc nawet, dobrze to bardzo wpływa na pracę gruczołów łojowych i jest to w stanie ustabilizować pracę gruczołów łojowych. Także brawo, jeżeli chodzi o tą kwestię. Później mamy oczywiście krzemionkę, która tutaj podrasowuje działanie miki pod względem adsorbentu, czyli właśnie pochłonięcia nadmiaru tłustych preparatów, kremowych preparatów, czyli robi tak zwany suchy grunt. Czyli utrwala to, co zostało mokre, nałożone na skórę, czyli podkład, korektor, wszystko inne. Także jak najbardziej krzemionka wykazuje również właściwości matujące, ale to jest wszystko zależne od stężenia krzemionki w kosmetyku. Jeżeli krzemionka by występowała na przykład na pierwszym miejscu INCI, możemy mówić o tym, że on będzie bardzo matujący. Aczkolwiek równowaga i została tutaj zachowana i odpowiednia proporcja pomiędzy substancjami nawilżającymi a zastosowaniem krzemionki. Czyli krzemionka dalej pełni swoją funkcję, aczkolwiek wszystkie inne substancje nawilżające również dalej mają pole do popisu. Później mamy w składzie oczywiście trehalozę, nasz ulubiony składnik, który bardzo silnie nawilża skórę i on też podnosi walory bogactwa, jeżeli chodzi o wartości tego pudru. Nie pozwala, nie dopuszcza do wysuszenia, do przesuszenia, do transepidermalnej utraty wody z naskórka. Trehaloza działa również anti-aging, wspomaga kurację anti-aging. Nie podrażnia skóry, nie wywołuje nadwrażliwości, nie uszkadza bariery lipidowej, aż wręcz odwrotnie wpływa na poprawę bariery lipidowej. Także super sprawa. Hialuronian sodu, proszę bardzo. Hialuronian sodu, który wykazuje właściwości powierzchowne nawilżające, dlatego została tutaj zastosowana trehaloza. Dokładnie. Żeby ta trehaloza jako baza emoliencyjna domknęła i zabezpieczyła, ustabilizowała nam hialuronian sodu. Bo hialuronian sodu jest składnikiem, który nie wnika w głąb skóry, osiada się na powierzchni skóry, aczkolwiek on by mógł wyparować i zabrać wilgoć ze skóry, zwłaszcza w momencie, kiedy zostanie on aktywowany przy połączeniu go z mokrą bazą na twarzy, czyli z podkładem, z bazą czy z kremem SPF. Jeżeli chcecie tylko przypudrować krem SPF, no to to są bazy recepturowe oparte na wodzie. Także tutaj by istniałaby możliwość, że hialuronian sodu mógłby odparować z całym zabezpieczeniem wilgoci, aczkolwiek trehaloza no to nie pozwala.
Więc baza została bardzo dobrze przemyślana. I widzicie, Paese na odpierdziel nie zrobiło produktu, jakoś potrafią, naprawdę. Przyłożyć się do wszystkich cholipka produktów i będzie cud bajka. Później mamy niacynamid jako składnik tutaj regulujący prawidłową pracę gruczołów łojowych. Aluminium hydroxide to nie jest aluminium, jest to krzemian, w pełni bezpieczny składnik. Później mamy konserwant, mamy tutaj minerały i mamy barwniki. Ogólnie rzecz biorąc, jest to puder transparentny. On nie daje koloru na skórze, choć sam w sobie ten puder ma kolor. I co najbardziej mi się podoba w portfolio tutaj Paese, że nie mamy tego, że może nam się wysypać, że tylko zdejmujemy tą naklejkę plastikową i puder może się wysypywać i na zakrętkę, i na to, i na to. Tutaj mamy przepięknie to zabezpieczone i wystarczy naprawdę tak otworzyć i mamy puderek gotowy, jabada. Ja Wam go zaraz pokażę, jaką on ma gładką strukturę. O, tutaj o, jest ten puder. I teraz nabiorę go sobie na paluszka. O, proszę bardzo. I rozprowadzę go na dłoni. On nie zostawia żadnego koloru. Nic. Pomimo tego, że w opakowaniu ma on kolor, tutaj nie zostawia nic. I co jest najpiękniejsze, właśnie zobaczcie, buzia jest matowa, ale patrzcie na to, widzicie? Wielowymiarowo odbija takie naturalne światło. I to jest właśnie ten efekt, za który kocham ten puder. Puder ten był testowany z kremem BB Bell Aloe, z podkładem Madara Skin Equal, z podkładem Madara Skinonim, z Catrice Invisible Cover. Z czym on jeszcze był testowany? Z Sorają Probio resztkę miałem? Tak, on był testowany z Soraya Probio też. Był ze Sorają Probio też testowany. Z kremem BB Resibo. I teraz tak. Z Resibo nie dogadał się. Nie dogadał się, ale ogólnie krem BB Resibo jest problematycznym kremem BB. Zresztą calusieńki dzień trwałości, zero powłażenia w zmarszczki, zero przesuszenia, skóra cały czas wyglądała tak właśnie wielowymiarowo. Była pięknie rozświetlona, rozpromieniona. Naprawdę nic się złego nie działo. Buzia była jak alabaster, gładziusieńka, wygładzona, zblurowana. O, widzicie, ten puder tutaj ma takie odcienie, ale na skórze finalnie zero. Skóra wygląda przy nim rewelacyjnie. Polecam go dla każdego typu skóry. Dla każdego typu skóry jest to świetny, a wręcz rzeknę idealny puder do twarzy, który udało się zrobić marce Paese. Także Paese ze szczerego serducha, naprawdę brawo, no kuźwa, zrobiliście dobrą robotę. Naprawdę zrobiliście dobrą robotę. I czy przy innych kosmetykach serio musicie dawać tyle śmieci? Nie musicie.
Nie musicie dawać talku, winyli, mikroplastików, PPG. Nie musicie tego dawać. Krzemionka, mika, fajna baza recepturowa. Brawo! Ja chcę więcej takich nowości waszych chwalić. Ja chcę jak najwięcej takich nowości chwalić. Bo wiecie, że jeżeli będzie syf, to ja nie będę chwalił. Nigdy w życiu. Będę ostrzegał ludzi i o tym od razu mówię. Ale jeżeli będą wartościowe produkty, będę o nich huczał. I warto. Także puder oliwny Paese gorąco polecam. Naprawdę dla każdego typu skóry. I bezproblemowo, bezpiecznie pod oczka jabada. Także jeżeli Wam się dzisiejszy filmik podobał, kciuk do góry, jak nie to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię, kocham Was bardzo i do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki wielkie, do zobaczenia, kocham Was bardzo. Pa.